Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj z miasta. Miałam termin teraz w Wiener BerufsBörse. To jest taka instytucja w Wiedniu dla ludzi, którzy borykają się z różnego rodzaju uzależnieniami. I, po no i tam można dostać skierowanie z pośredniaka. Właśnie, i oni się tam ludźmi opiekują. Jeżeli ktoś z Was boryka się z takimi problemami, to jest to bardzo dobre miejsce, bo wtedy można w spokoju koncentrować się na terapii i A M S zostawia, znaczy no, pośredniak zostawia człowieka na jakiś czas w spokoju, a nie jest to tam takie, wiecie, intensywne jak w innych o, takich organizacjach normalnych, że, że wszystko tak szybko, szybko, żeby tylko do roboty, tylko wiecie, tam ważna jest w pierwszym tym przede wszystkim terapia, znalezienie, co nas interesuje, jaki zawód, jakie mamy perspektywy, bo wiecie, ludzie są często zniszczeni psychicznie i fizycznie alkoholem i nie jest to wszystko takie proste, jakby się wydawało.
Der ist halt so famous man sowas.
O, pokażę Wam trochę. To jest Alserstrasse. Ja jestem chyba w dziewiątym Bezirku. Tak, w dziewiątym jestem. I to jest dwa, dwa przystanki tylko od, od metra U sześć. Zresztą będziemy przechodzić koło tego, to, to Wam pokażę, gdzie to jest. Wiecie co, normalnie dzisiaj jest znowu straszny huragan. I jest zimno, ja w samej bluzie, zmarznę sobie dzisiaj. No i niedobrze mi trochę z głodu, bo nic nie jadłam. Wypiłam tylko z rana kawę, bo leciałam na ten termin. Czekajcie, bo ja kurde... O właśnie, to tutaj jest. O, widzicie? To Wiener BerufsBörse, to jak będziecie w pośredniaku, to możecie poprosić, żeby was właśnie tam przekierowali. To jest na Alserstrasse dwadzieścia cztery i dostaniecie tutaj ten termin. I bardzo fajna sprawa to jest. Właśnie oni mi załatwiali też tą pracę w tym Fix und Fertig. I dzisiaj żeśmy obgadywali jeszcze inną opcję, ale na razie nie będę o tym mówić. O, muszę wejść do kiosku, żeby sobie kupić bilet. Zaraz się odezwę z powrotem. No i wyszłam z kiosku, niestety nie mają biletów. Nie, ciekawie.
No to ja teraz pędzę na, na tramwaj, na metro. Tak, kochani, pałętamy się po mieście. Jesteśmy na Alserstrasse przy metrze. Jestem teraz w siedemnastym Bezirku, ile się nie mylę. No. Idę, śmigam na, na metro. Jejku, jak zimno. Idziemy do metra. Zobaczymy, czy winda w ogóle jakaś działa. Winda by się mi teraz przydała. Tu jest jedna zamknięta, ale ja potrzebuję w drugą stronę jechać, także jest szansa, że będzie otwarta. Ale mi zimno, bo... O, jest winda otwarta. Tutaj za tą główną ulicą dużą to jest dziewiąty Bezirk, a z drugiej strony stacji jest siedemnasty. Dobra. Rozłączę się, bo jest dużo ludzi przy windzie. No, na razie. No i ucieknie mi metro. Uciekło. No niestety, ale za dwie minuty mam następne, także wiecie, jest ok. Teraz jadę metrem U sześć. To metro jeździ częściowo na górze, nad powierzchnią, częściowo na dole.
Ja, ja, ich bin da.
Dzisiaj czwartek. Jeszcze jutro został mi tylko pośredniak. Termin w pośredniaku. Zobaczymy, co tam wyjdzie u nich ciekawego.
Nicht das äh, in der Urania Problem. Also beim, beim M R kann es halt sein,
No jeszcze zaraz wysiądę na jednej stacji. Chcę wam coś fajnego pokazać.
wenn sie irgendwo länger braucht haben, dass sie dann wirklich noch dazukommen. Äh, beim Notfall normalerweise.
Także do zaraz. No hej kochani, wysiadam na jednej stacji. Jesteśmy przy spalarni śmieci. Bardzo sławnej w Wiedniu. Zaraz wam pokażę tam z tyłu ten kolorowy budynek, widzicie? No, zaraz wam go pokażę dokładniej, tylko najpierw przeczytam wam z telefonu <laughs> troszkę o tym. To e, kiedyś się całkowicie zjarało, ale e, w roku między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące piętnastym zostało generalnie odremontowane.
I to jest zrobione w stylu Hundertwasser, ma na nazwisko, taki, no Künstler, nie wiem jak to jest po polsku. Taka kreatywna osoba, która robi różne rzeczy takie kreatywne, ale zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Hundertwasser on się nazywa. Nie mogę sobie przypomnieć teraz, jak się nazywa ten wyraz po polsku. W każdym bądź razie takie kilka dat to pali śmieci. W ciągu roku około dwieście pięćdziesiąt tysięcy ton śmieci i wytwarza prąd i ciepłą wodę, Fernwärme. No właśnie. I ja mam tutaj teraz te daty, to są z roku dwa tysiące dwudziestego, które Wam teraz tutaj podałam. A teraz pokażę Wam to. Pięknie to wygląda. Przełączam. Jak znajdę opcję przełączenia. No, tak to wygląda. Widzicie, to jest zrobione właśnie w stylu... Czyli z przodu jest, zasłania mi tutaj jakaś, jakiś budynek. Ale to jest właśnie zrobione w stylu Hundertwasser. Te, te, tego pana Hundertwasser. I to ogrzewa Wiedeń. I wytwarza prąd. No tu widzę jakiś fajny budynek też. Ale nie wiem, co to jest. Właśnie nie jestem przygotowana, tylko teraz bez, szybko w metrze jeszcze muszę szybciutko wam to pokazać i lecieć dalej, bo, bo mi się bilet skończy. No, tak to wygląda. No, tak kochani. No to ja lecę teraz <laughs> na metro i dalej w stronę domu. Mam nadzieję, że wam się podoba to. Bardzo fajne, nie? Fajnie wygląda. Zaraz.
Dojechałam do Floridsdorfu. Tutaj jak zwykle masa ludzi. Także biegnę teraz jeszcze na tramwaj, jadę do domu. Także ja będę kończyć. Do następnego. Pa!